Przegraliśmy to spotkanie dlatego, że nie potrafiliśmy strzelić bramki. Sytuacji stworzyliśmy kilka i to takich, że musi paść bramka. Niestety od pewnego czasu nie chce nic wejść. Dzisiejsze spotkanie to jeszcze świetnie broniący bramkarz Jagiellonii stał nam na przeszkodzie. Ja myślę, że zawodnicy chcieli to spotkanie wygrać i naprawdę było widać u nich chęć gry i walki. Niestety przegraliśmy już trzeci z rzędu mecz bez strzelonej bramki. Na pewno ta przerwa pozwoli zregenerować trochę siły i zastanowić się, jak znów, jak kiedyś mogliśmy każdą sytuację wykorzystać, co mieliśmy. I już następne spotkanie z Górnikiem czeka nas to trudne spotkanie. Wiadomo, że już wszyscy nas podochodzili punktowo i trzeba walczyć o tą pierwszą ósemkę już teraz, a nie dopiero pod koniec sezonu. Dziękuję.
Dziękuję, czekamy na Państwa pytania. Michał Gałęski.
Panie trenerze, pytanie jest takie, czy nie jest tak, że oprócz tej skuteczności, że trochę już was rywale po tym dobrym początku rozszyfrowali i właściwie ten środek, gdzie atakowaliście podaniami prostopadłymi, zdobywaliście czasami, to już nie jest takie łatwe, bo widać, że dzisiaj tu się Jagiellonia zaryglowała. Ani Stilić, ani Brożek tam nie mogli nic zrobić.
Wiele zespołów gra piłkę, można powiedzieć, nieskomplikowaną. No, ja widzę, że twardość gry poszczególnych zespołów, zwłaszcza w tyłach, jest bezpardonowa, a jeżeli jeszcze sędzia nie potrafi rozróżnić, kiedy jest faul, kiedy puścić grę, no to są trudności. Dzisiaj na przykład w drugiej połowie ręka w polu karnym ewidentna, faul na Dudce w pierwszej połowie, no to są karne, to jest jakby wypaczenie wyniku.
I to tak jest ostatnio już trzeci taki mecz, który nawet na Krakowie można powiedzieć, gdyby sędzia, tak jak mówiono, że dodane minuty, jak tylko się skończą, to jest obojętnie, czy jest róg, czy out, to jest koniec. I teraz właściwie tego rogu nie powinno być, bo już te 2 minuty minęły. Też straciliśmy bramkę.
Dziękuję i czekamy.
Także tych pomyłek jest ostatnio, ale to nie tylko na naszym zespole, ale to w całej Ekstraklasie. Tych pomyłek oglądamy niesamowicie dużo.
Dziękuję, trenerze. Pan Grzegorz Wójtowicz.
Chciałem zapytać, czy po tym meczu coś trzeba będzie zmienić, jeśli chodzi o bronienie rzutów rożnych. Drugi gol z rogu stracony. Drużyna po prostu widać, że dużo było też innych zagrożeń po tych rogach Jagiellonii, nie tylko po tym. Poza tym, gdyby, nie wiem, obrońcy stali przy słupkach, tak na przykład jak na derbach, przy drugim jak w Anglii każda drużyna obstawia, to by tam obrońca wybił piłkę. Tu też przy słupku nikt nie stał. Czy po prostu, czy coś się
Właściwie to my mamy do tych stałych fragmentów, nie tak jak kiedyś w ubiegłym roku mieliśmy dwóch wysokich i to było wszystko. Bunoza, Głowacki i koniec. W tym sezonie my mamy naprawdę ten zespół podwyższony, można powiedzieć, i też padają bramki. To jest, myślę, że to są ułamki sekundy, gdzie się ktoś zagapi, gdzieś źle pokryje i wtedy padają te bramki. No więc tego się nie da uniknąć. My trenujemy tego bardzo dużo na treningach, zwłaszcza stały fragment z rogu. I rzadko strzelamy z tego stałego fragmentu, a więcej tracimy.